No to dobra, lecimy z wyzwaniem określonym jako trudne. Ciekawe, czy takie będzie. Dobra, następna moneta. Dobra, jest robot wielki, goni mnie aktualnie chyba. Tak, goni mnie. Dobra, chowam się za jakimś metalem. O nie, wygasł. Dobra, jest moneta, szybko. Trzeba podejść pod to. Dobra, już jest. Ośmiobitowcowi się mocno obrywa teraz. Trzeba szybko przynieść i zasnął jeszcze przy okazji. Dobra, jest regeneracja. Dobra, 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 trzeba wszystko wybić teraz, bo zaraz ten ośmiobitowy padnie. I jeszcze kilka sekund trzeba go przytrzymać. Przy życiu. I znowu zasnął. Dobra, nie powinno być większego problemu przytrzymać go. Chociaż? Ale nie, dobra. Jest, wygrana runda. Dobra. No to co, teraz jaki będzie poziom hardkorowy, mistrzowski, ekspercki? Okej. Żeby ganiać te monety, to potrzebuję bardzo szybkiej postaci i Bibi jest bardzo szybka podobno. Więc użyję tej postaci po raz pierwszy, bo widzicie, ma 0 pucharów i w ogóle pierwsza ranga, a moc trzecia. No więc robimy z nią. Dobra, idę po monetę, bo 13%. Dobra, 20 ileś tam sekund, 20 sekund jeszcze będzie go łatwo przytrzymać. Tylko trzeba ten bieg po monetę wygrać. Wygrałem. No i 2, 1, wygrany poziom ekspercki. No to co, może mistrzowski? Oczywiście, że tak. No i co, mistrzowski zaliczony, to chyba by było na tyle, bo ja to chyba 100 prób robiłem, nie no, jakieś 20 albo 30 prób robiłem tego mistrzowskiego, no i wreszcie mi się udało. Musiałem zmienić postać, żeby mi się udało, bo tak to było ciężko. O, Daryl, o ja, z małego boksa, no cóż, ale fajnie, że to miałem jeszcze nagrane, że to mam nagrane, jak mi wypadł. Okej, no to tyle, pozdrawiam was serdecznie, papa, pokręcę se ten koltem, papa.